Dobra, to teraz pokażemy Wam, jak najprościej można zrobić rozpałkę, jak wychodzicie z domu. Pierwszą zrobimy mechaconą samą, czyli staramy się to rozwalić, żeby jak najszybciej ogień to zajął. W przypadku wacika to jest bardzo szybka zabawa. Łapiemy krzesiwko. Już się pali, ale zobaczcie, jak szybko się to spala. Fajnie, można coś podłożyć, dodać brzozę i wtedy jest ok. Ale widzicie, jak szybko ogień trawi wacik. No widzicie, drogie panie, też możecie przeżyć w lesie. Niektóre kosmetyki całkiem fajnie się palą. Ale koniec żartów. To macie wacik, który się spala w ten sposób.
Około 30 sekund.
Teraz możemy spróbować, ale nie zaskoczy. Za późno. Staramy się patyczek też przygotować do czegoś takiego. A to później pokażemy. Czyli robimy takie delikatne wąsiki, żeby ogień jak najszybciej to zaczął trawić. Najlepiej jest taki patyczek wziąć brzozowy, bo to jednak ułatwia nam robotę, ale jak mamy te wąsy, wtedy po prostu szybciej ogień wchodzi w środek. Przechodzimy już do czegoś, co niektórzy panowie lubią najbardziej. Tak, czasami się zdarza, że odrobina humoru się u nas wkradnie. Nie jestem na co dzień służbistą, żeby nie było. Dodamy trochę reduktora spalania, czy tutaj wazelina. Do tego można wykorzystać jeszcze tłuszcz zwierzęcy, smalec.
Tuż po konserwach.
Tak, wszystko, czego nie zjecie, możecie wykorzystać do zmniejszenia. No, nie chcę chycić. Dobra, tak zrobię. Już macie. Starczy odpowiednie podejście, ale jak widzicie, tam to już się kurczyło, a tu reduktor spalania daje radę. Zyskujemy dodatkowy czas. Jeśli porządniej to wyheblujemy wazelinką, będzie się paliło dłużej. W ten sam sposób można zrobić pochodnie, z tym, że nasączamy bandaż, obwijamy wokół jakiegoś patyka, który nie lubi się z ogniem i w tym momencie mamy pochodnie. Jak na razie poczekamy do samego końca, ile się to będzie spalało. I tak samo, tak jak mówię, do tego najlepiej dokładać brzozę i wtedy jest po prostu szybciej, przyjemniej. Zaczyna się utleniać, dalej się pali. Duża różnica w czasie. Naprawdę toporny da radę sobie poradzić. Tylko że żeby przetrwać, trzeba chcieć.